Przede wszystkim to jest kwestia też taka, żebyście zadbali o swoje dokumenty. O swoje dokumenty aplikacyjne, z tego względu, że o tym też bardzo często ludzie pomijają. Dlaczego? Dlaczego? Dlatego, że pierwsze co robią, żeby znaleźć pracę, to jest kwestia zapytania się kogo? No wujka Google, jak się pisze CV, nie? No i wujek Google podpowiada nam w ten sposób, że tu masz wzór, tu masz wzór, tu masz wzór, tu masz wzór. Co robimy? Małpa. Ściągam, tak, uzupełniam o swoje dane. List motywacyjny to zmienię tylko może imię i nazwisko, <laughs> żeby to jakoś wyglądało. I taki CV idzie w świat. I później nagle się dziwimy, że odpowiedzi nie ma. Tak? I słyszę hasła typu: Boże kochany, wysłałem już 80 CV i nic, tak? Cisza. No super, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że to CV było robione po pierwsze no na pałę, tak? Bo dodatkowo wszędzie jest wysyłane dokładnie to samo, nie zważając na to, jakie tam informacje są zawarte i na co zwraca uwagę pracodawca, tak? Dodatkowo ginie w tłumie. Ginie w tłumie, bo to jest tak jak z tymi szansami 1 do 400. Te 400 tysięcy osób, albo nawet niech będzie 90% z nich, robią dokładnie w ten sam sposób. Tak? Więc tutaj naprawdę, jeżeli chcemy sobie podwyższyć poziom i szansę na to, żeby zdobyć jakąś pracę, czy w ogóle dostać się na rozmowę rekrutacyjną, to rzeczywiście też jest tutaj. Przede wszystkim poziom dokumentów aplikacyjnych świadczy o poziomie Twojej motywacji do pracy. To jest też bardzo ważne, bo o tym też nie zdają sobie ludzie sprawy. Okay? Że to, w jaki sposób ja podeślę te CV, co napiszę w mailu, tak? Jak te CV będą przedstawione, jak te informacje w CV będą przedstawione, w jaki sposób będą zapisane chociażby, tak? Bo często ludzie zapisują na przykład w Office, w Wordzie, natomiast pracodawca ma Open Office'a i on otwiera dokument i nie? Wszystko na jednej stronie. Tak? To wszystko tylko tak naprawdę może pogorszyć wasz odbiór i postrzeganie jako potencjalnego kandydata. <clears throat> Trzeba o tym zapamiętać, że właśnie rozmowa rekrutacyjna to nie wszystko i to nie jest najważniejszy etap rekrutacji.
Ponieważ na nią trzeba się najpierw dostać. Ok? I o tym zapominamy. Bardzo często. Przygotowujemy się do rozmowy rekrutacyjnej, przygotowujemy się do tego, w jaki sposób przez nią przejść, jak się zaprezentować, tak, i tak dalej. Natomiast zapominamy właśnie o tym najważniejszym etapie. O etapie rekrutacji, jakim jest selekcja CV. Selekcja CV przez rekrutera. Bo średnio na stanowisko pracy spływa mniej więcej 150 CV. Czyli rywalizujecie z minimum 150 kandydatami, tak? Bo gdzieś te 400 tysięcy przecież tam już się musiało gdzie indziej porozkładać, nie? Natomiast tak czy inaczej jest to bardzo wysoki poziom. Więc żeby się dostać, naprawdę trzeba coś zrobić w tym kierunku. Natomiast etap selekcji CV jest zazwyczaj najbardziej pomijanym etapem właśnie przez osób poszukujących pracę, natomiast jest najważniejszym etapem dla pracodawców. Bo tutaj, na tym etapie właśnie pada decyzja, czy ja w ogóle chcę tej osobie czas poświęcić i zaprosić ją na rozmowę rekrutacyjną, czy nie.